Rafale, ostatnio rozmawialiśmy o mężczyźnie, jak powinien być zimą, no a teraz czas na wiosnę. Co u ciebie, co w Rage Age i w Próchniku słychać wiosną, no latem to za chwilę.
No wiesz co, no, tak aura sprawiła, że wiosna jest zimą teraz. <laughs> Żartuję, na wiosnę dużo kolorów. Dużo kolorów i w Rage'u dużo sportu. Sportowa kolekcja.
W tamtym sezonie bardzo mocny akcent był na tak zwane te kurtki, takie skórzane, ja widziałem, dość sporo ich było.
No tak, bo inspiracją było Rage Rockstars.
A teraz co? A.
Teraz kolekcja Motion, ruch, sport, dużo.
Biegamy? Trenujemy?
Wiesz co, cokolwiek robimy ze sobą, żeby młodnieć, nie starzeć się, żeby się ruszać, żeby dobrze się czuć. Nie wiem, jeżeli w niewielkim stopniu moja kolekcja zainspiruje do tego, to fajnie. W moim wieku, 43 lat, no to już trzeba myśleć o sporcie, żeby no, nie zdziadzieć.